Ja sobie włączę, włączę sobie prezentację, którą chciałabym Wam pokazywać w międzyczasie. Tak jak powiedziałam, to nie jest dla Was temat nowy, więc nie będziemy aż tak bardzo może wnikliwie się zatrzymywać, ale mniej więcej podobnie będą wyglądać też kolejne lekcje, że będę mieć przygotowaną jakąś tam prezentację, jakieś materiały, ewentualnie udostępnię Wam mój pulpit mojego komputera i wtedy będziecie widzieli po prostu dokumenty, które gdzieś tam będę mieć przygotowane, chociażby treści zadań. Dzisiaj przypomnimy sobie ewidencję wynagrodzeń, ubezpieczeń społecznych i innych świadczeń obciążających pracodawcę. Gdyby w danym momencie pojawiły się jakieś pytania, to piszcie albo zgłaszajcie chęć, chęć zabrania głosu. Ja być może pod koniec, przy jak wyświetlę już treść zadania, to poproszę parę osób, żeby, żeby coś na ten temat powiedziały, tak żebyśmy przetestowali, jak to wszystko funkcjonuje i działa. No to zaczynamy. To, o czym jest wynagrodzenie, to już wiecie, że jest to taki ekwiwalent, który otrzymuje pracownik za świadczenie pracy na rzecz pracodawcy. To, to wynagrodzenie przede wszystkim ma formę wypłaty pieniężnej, ale może pracownik otrzymywać na przykład też świadczenia w naturze, czyli nieodpłatnie towary, materiały, usługi danego przedsiębiorstwa lub różnego rodzaju ekwiwalenty. Takie ekwiwalenty to może być ekwiwalent za niewykorzystany urlop wypoczynkowy albo ekwiwalent za pranie odzieży roboczej, jeżeli pracownik otrzyma od pracodawcy odzież roboczą i nie ma możliwości, żeby to pracodawca dbał o czystość tej odzieży, to wtedy pracownik otrzymuje taki ekwiwalent właśnie za pranie odzieży roboczej we własnym zakresie. Jeżeli chodzi o konto, na którym będziemy księgować yy, takie naliczenie wynagrodzenia według listy płac, to jest to konto Wam już znane, rozrachunki z tytułu wynagrodzeń i po stronie M A zaksięgujemy te zobowiązania, jakie mamy z tytułu naliczenia wynagrodzenia brutto na liście płac. Ale my wiemy, że tak naprawdę wynagrodzenie brutto to nie są w pełni te, nie do końca są to środki, które należą się pracownikowi w stu procentach, więc będziemy musieli wyksięgować z tego konta, z, z tych rozrachunków z tytułu wynagrodzeń różnego rodzaju potrącenia.
Po pierwsze, potrącenia obowiązkowe, takie jak składki na ubezpieczenia społeczne, składka na ubezpieczenia, ubezpieczenie zdrowotne pobrana. Co to znaczy składka pobrana? Bo my wiemy, że część tej składki można później jeszcze odliczyć od podatku dochodowego. My będziemy tu potrącać tą składkę, która faktycznie została pobrana, a nie tą, która podlega odliczeniu od podatku dochodowego. Oprócz tego obowiązkowym odliczeniem jest należna zaliczka na podatek dochodowy i tu też będziemy wyksięgowywać z tych rozrachunków z tytułu wynagrodzeń. To są obciążenia takie obowiązkowe. Oprócz tego potrącimy takie dobrowolne elementy, które są odbijane od wynagrodzenia. Jeżeli pracownik należy do związku zawodowego, no to będzie tu kwestia opłacenia składki na związek zawodowy. Jeżeli należy do kasy zapomogowo-pożyczkowej i tak później już się będę tym skrótem posługiwać K Z P, no to też tą składkę, ta składka zostanie potrącona. Składka na P Z U to jest po prostu składka na jakieś, jakiekolwiek, to nie musi być akurat konkretnie P Z U, ale jakiekolwiek dobrowolne ubezpieczenie grupowe, które, do którego pracownik się zgłosił, nieważne jaka to firma, czy P Z U, Hestia, Warta, czy coś innego. Jeżeli takie zgłoszenie zrobił, to dobrowolnie też zobowiązał się do odprowadzenia składek. Oprócz tego trzecim takim potrąceniem są potrącenia egzekucyjne, na przykład alimenty. Jeżeli na, na wynagrodzenie wszedł też komornik, to pewną część komorni, na, na, do, będzie do przelania na konto komornika, różnego rodzaju te potrącenia, które są egzekucyjne. Pozostała kwota, która zostanie nam po odbiciu tych potrąceń od wynagrodzeń, to jest nasze wynagrodzenie netto pracownika. No i to wynagrodzenie netto jest wypłacane, zazwyczaj jest to wypłacenie na rachunek bankowy. Na dzień dzisiejszy, żeby wynagrodzenie mogło być wypłacone gotówką w kasie, musi się to stać na wniosek pracownika. W pozostałych przypadkach jest to przelew na indywidualne konto danego pracownika. I to jest konto rozrachunki z tytułu wynagrodzeń, natomiast z tym kontem będą nam korespondowały inne też konta. Pierwszym z takich kont jest konto rozrachunki z ZUS i tutaj będziemy sobie po stronie M A księgować wszelkiego rodzaju naliczenie zobowiązań wobec Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, czyli jak mieliśmy tam potrącenia obowiązkowe i wyksięgowujemy te potrącenia obowiązkowe z rozrachunków z tytułu wynagrodzeń, to właśnie Zaksięgowujemy na, jako zobowiązanie wobec Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Właśnie tutaj te składki na ubezpieczenia społeczne, na ubezpieczenia zdrowotne, Fundusz Pracy, Fundusz Gwarantowanych Świadczeń Pracowników, ale to, jest, to już są składki, które płaci pracodawca, a nie pracownik z własnej kieszeni. Po tej stronie też, jeżeli się pojawi wpływ należności od ZUS, to po tej stronie ma też taki wpływ należności od ZUS zaksięgujemy. Po stronie winien będziemy mieć należności od ZUS. Te należności od ZUS mogą nam powstać z tytułu nadpłaty składek na ubezpieczenia społeczne i inne, inne fundusze. No i po tej stronie będziemy też księgować faktyczną już zapłatę zobowiązania wobec ZUS, czyli jak będziemy mieć operację zapłata naliczonych składek, to zaksięgujemy ją tu po stronie winien rozrachunków z ZUS. Kolejne konto, które koresponduje nam z kontem rozrachunki z tytułu wynagrodzeń, to jest konto rozrachunki z budżetami. Tutaj będziemy sobie przeksięgowywać ten podatek, to potrącenie podatku dochodowego z wynagrodzenia pracownika. Jest to należność wobec budżetu państwa, stąd też należności na, księgujemy na rozrachunkach z budżetami. No i tu po tej stronie, gdyby wpłynęły nam jakieś należności od budżetu państwa, to zaksięgujemy je sobie po tej stronie ma tego konta. Jeżeli, och, w drugą stronę, przepraszam, jeżeli y, y, mamy jakiekolwiek należności od budżetu państwa, takie wyliczone y, z tytułu nadpłaconego podatku, zaksięgujemy po stronie winien. Jeżeli już spłacamy zobowiązanie y, wobec budżetu z tytułu tej, to po prostu przelewamy tą należną zalicz-, zaliczkę na podatek dochodowy, zaksięgujemy sobie to po stronie winien tego konta. Ach, dalej w tą złą stronę. Dobra, trzecie konto, konto pozostałe rozrachunki. Tutaj zaksięgujemy sobie y, wszelkiego rodzaju dobrowolne potrącenia, y, które, które y, wynikają z tego, że pracownik albo należy do związku, albo należy do kasy zapomogowo-pożyczkowej, y, albo ma jakieś grupowe ubezpieczenie też dobrowolne i wszelkie te potrącenia egzekucyjne. Tutaj też mamy to, co widzicie, zakup składników aktywów trwałych. Pamiętacie, jak księgowaliśmy sobie zakup, y, zakup jakiegoś środka trwałego, a nie płaciliśmy gotówką, to ja Wam mówiłam, że nie robimy tego na rozrachunkach z dostawcami, bo to nie jest nasz standardowy do, dostawca takich towarów, usług czy materiałów związanych z naszą bieżącą działalnością, tylko właśnie księgowaliśmy to zobowiązanie z tytułu zakupów środków trwałych na pozostałych rozrachunkach. I też tak Też tak jest. Jeżeli nam wpłyną jakieś należności, które mamy właśnie z tytułu, nie wiem, nadpłaconych składek, czy nadpłaconych tych potrąceń egzekucyjnych, to taki wpływ należności zaksięgujemy po stronie M A tego konta. Po stronie winien zaksięgujemy naliczone należności z tytułu albo właśnie sprzedaży tych składników aktywów trwałych, albo nadpłaconych składek. Tu też zaksięgujemy przelew zobowiązań, czyli jeżeli przelejemy już te wcześniej naliczone składki, to my zaksięgujemy sobie po stronie winien tegoż konta. I to by były konta korespondujące. Tak naprawdę o jednym z kont nie powiedziałam, ale za momencik o nim powiem. Jak wygląda sama ewidencja wynagrodzeń i potrąceń wynagrodzeń? Pierwszy krok, jeżeli naliczamy wynagrodzenie według listy płac, to tak jak już wcześniej powiedziałam, zaksięgujemy to po stronie M A konta rozrachunki z tytułu wynagrodzeń i jednocześnie wynagrodzenie brutto jest kosztem dla pracodawcy. Stąd też zaksięgujemy je na koncie kosztów rodzajowych wynagrodzenia. Jeżeli mamy, prowadzimy ewidencję na dwóch zespołach, czyli w zespole czwartym i w zespole piątym, to tym samym przeksięgujemy też przez rozliczenie kosztów na konto na przykład koszty działalności podstawowej, jeżeli to jest podmiot produkcyjny. I to jest pierwszy etap. Księgujemy samo naliczenie wynagrodzenia według listy płac. Kolejny etap to jest przeksięgowywanie tych potrąceń, o których przed, przed chwilą Wam mówiłam. Pierwsze potrącenie składki na ubezpieczeń, na ubezpieczenia społeczne, te obowiązkowe. Wyksięgowujemy z rozrachunków z tytułu wynagrodzeń, czyli po stronie winien, i przeksięgowujemy na rozrachunki z ZUS, bo tak naprawdę to są środki, które trzeba przelać do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Kolejne potrącenie, składka ta pobrana na ubezpieczenie zdrowotne, tak samo. Wyksięgowujemy z konta rozrachunki z tytułu wynagrodzeń i przeksięgowujemy na konto rozrachunki z ZUS. Kolejne potrącenie, tym razem należna zaliczka na, pod, na poczet podatku dochodowego. Dalej wyksięgowujemy po stronie winien rozrachunku, rozrachunków z tytułu wynagrodzeń i przeksięgowujemy na rozrachunki z budżetami. Ponieważ jest to już zobowiązanie nie wobec ZUS, tylko wobec budżetu państwa. Trzecia, kolejna operacja to jest przeksięgowanie tych pozostałych już dobrowolnych obciążeń, składek na związki zawodowe, do kasy zapomogowo-pożyczkowej, na te ubezpieczenia grupowe, dobrowolne. I tutaj przeksięgowujemy z rozrachunków z tytułu wynagrodzeń na pozostałe rozrachunki. No i ostatni element jest związany tutaj z tym wynagrodzeniem pracownika, to jest przelanie wynagrodzeń netto na imienne rachunki pracowników i ponieważ robimy to przelewem, więc strona ma rachunku bieżącego, no i wyksięgowujemy z zobowiązań z rozrachunków z tytułu wynagrodzeń. I w ten sposób będzie wyglądać ewidencja wynagrodzenia pracownika na kontach księgowych. Ale to nie jest wszystko, ponieważ tak naprawdę wynagrodzenie brutto to nie jest jedyny koszt, jaki ponosi pracodawca w związku z tym, że zatrudnia pracowników. Oprócz tego, że wypłaca wynagrodzenie brutto, to ponosi jeszcze dodatkowe koszty. I tutaj tymi dodatkowymi kosztami są to są składki różnego rodzaju. Po pierwsze, połowa składki ubezpieczenia emerytalnego, sześć i pół procent ubezpieczenia rentowego, ubezpieczenie wypadkowe, standardowa stawka jeden przecinek sześćdziesiąt siedem, ale tak naprawdę tutaj są widełki od zero przecinek sześćdziesiąt siedem do trzy przecinek trzydzieści trzy, to jest uzależnione od stopnia ryzyka związanego z wypadkiem dla danego stanowiska pracy. No i Fundusz Pracy dwa przecinek czterdzieści pięć setnych procenta, Fundusz Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych jedna dziesiąta procenta. W sumie łącznie to jest około dwadzieścia i czterdzieści osiem setnych procenta, w zależności od tego, jakie jest, jakie jest ubezpieczenie wypadkowe. Angelika pisze, że nie słychać, natomiast no ja nic ze swojej strony nic nie mogę na to poradzić. Odpiszę jej tylko. A my kontynuujemy, ewentualnie będzie mogła sobie odsłuchać, jeżeli jej się nie uda do końca i w, tak w każdym, w każdym przypadku, jeżeli komuś coś przestanie działać, ja później będę, o widzę, że Kasia do mnie napisała, a ja nie patrzyłam. Eee, od razu od, Kasia pyta o możliwość wysłania prezentacji. E, oczywiście, natomiast będzie też dostępny, będzie też dostępny, będzie to, to nagranie z dzisiaj. Ja Wam po, po zakończeniu tego spotkania udostępnię link do nagrania tego naszego dzisiejszego spotkania, także jeszcze będzie można do tego wrócić i każde, każda, w każdym momencie przypomnieć sobie, co było pokazywane i co było y, mówione. Y, co z tymi ubezpieczeniami, które płaci już ponad ponad wynagrodzenie brutto pracodawca. One są też kosztem dla, dla firmy, natomiast naliczenie ubezpieczeń będzie się odbywać na dwóch kontach. Z jednej strony ubezpieczenia społeczne i te składki na Fundusz Pracy, Fundusz Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych będą zobowiązaniem wobec Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, stąd też zaksięgujemy po, same, po, po stronie M A rozrachunków z ZUS. Natomiast y, dla nas jako firmy będzie to koszt i zaksięgujemy na koncie ubezpieczenia społeczne i inne świadczenia. Y, Jeżeli prowadzimy ewidencję na kontach zespołu piątego, to dalej poprzez rozliczenie kosztów przeksięgujemy to na przykład na koszty działalności podstawowej, czyli przy tej operacji czwartej jeszcze mogłaby być ta operacja przeksięgowania y, kosztów. W przypadku W przypadku, kiedy już faktycznie przelejemy te składki na konto ZUS, no to tutaj widzicie w przypadku te, tą operację piątą, zapłata obciążeń wobec ZUS środkami pieniężnymi z rachunku bankowego. I tu wyksięgujemy z rozrachunków ZUS na stronę winien i po stronie M A zaksięgujemy na koncie rachunek bieżący tą operację gospodarczą. I tak naprawdę to jest wszystko, jeżeli chodzi o to księgowanie tych wynagrodzeń i ubezpieczeń, które jeszcze dodatkowo obciążają pracodawcę. Chciałabym, żebyście zrobili jako takie podsumowanie, i ja to zadanie później też wrzucę na grupę, żeby też pozostałe osoby też widziały to zadanie, ale tak szybciutko, to, ponieważ zadanie jest wzięte z jakiegoś dalej tam zbiorku zadań z książek, to co ja Wam chciałabym podpowiedzieć, to które operacje podlegają księgowaniu, a które nie podlegają księgowaniu. I tak, wynagrodzenie brutto, no to będziemy księgować. Czy ktoś by chciał zabrać głos i spróbować mi tak grupie, pozostałym osobom powiedzieć, kto, na których kontach zaksięgujemy to wynagrodzenie brutto? Jest ktoś odważny? Niech się zgłosi. Czy mam sama wyznaczać? Jeżeli ktoś chce powiedzieć, to niech powie, niech zaznaczy tą opcję, że chce zabrać głos. Justyna, może ty?
Okej, sama spróbuję tu oddać głos Justynie na początek. Już zaraz, zaraz spróbujemy to zrobić, tylko muszę sama się zastanowić jak. O, no testujemy. Tam ewentualnie, jeżeli masz, musisz wyrazić zgodę, a ewentualnie jak masz y, kamerkę włączoną, a nie chcesz, żebyśmy widzieli ciebie, to musisz tą kamerkę wyłączyć sobie. Halo? Nie wiem, Justyna, napisz, czy cośkolwiek u ciebie się pojawiło. No i czy masz możliwość, czy masz mikrofon, bo jeżeli ktoś nie ma mikrofonu, to nie będzie jak zabrać głosu.